E, witajcie moi kochani, przychodzę dzisiaj do Was e, z filmikiem, z filmikiem bez twarzy, ponieważ chciałam Wam pokazać swoją biżuterię, swoją kolekcję, no chyba można nazwać to kolekcją, bynajmniej tak mi się wydaje. Postaram się nakręcić ten filmik w miarę szybko, nie zanudzając Was e, i niczego nie pominąć. E, I może tak bardzo, bardzo szybciutko e, polecimy z tej strony. I tak, tutaj na rzemyczku te zakupione ostatnio z Primarku, bardzo tanie. Potem macie taki długi, który jest prawdopodobnie z firmy International albo z Peacocksa, nie pamiętam, ale chyba z Peacocksa. Potem zrobiony przeze mnie, kolejno od szwagierki, ten z motylkami, perełkami i różnymi takimi. Następnie na łańcuszku zrobiony przeze mnie, second hand. Tutaj macie znowu second hand, second hand, zrobione przeze mnie, sklep International albo Peacocks, nie pamiętam. E, tutaj e, Hiszpania zakupione. Te ptaszki dwa akurat są z, ze sklepu za funta, e, którego nazwy nie pamiętam, nie z Poundlandu, <laughs> ze sklepu, który, w którym jest mnóstwo biżuterii za funta. Koraliki od mamy, perełki właśnie z tego zestawu tutaj, e, z tego taniego sklepu za funta sowa z, z zegarkiem, kluczyki, kluczyki, krzyżyki z e, Primarku. E, I co? Na dole mamy kolczyki. Może, może pokażę Wam właśnie tutaj mam takie e, wkrętki. I z wkrętek mam tylko żółwika e, i te pawie, jak również kolczyka, który zakładany jest w dziurkę i na chrząstkę. E, I tutaj jest jeszcze broszka. E, I lecimy, jeśli chodzi o kolczyki. E, te pierwsze dwie pary zrobione są przeze mnie. Potem macie świąteczne, które dostałam od koleżanki. Następne, które są do kompletu. Tutaj macie kolczyki, które są do kompletu z tym wisiorkiem. Kolejne zrobione przeze mnie, mojej roboty. Te najnowsze z Primarku, kolorowe. Potem te krążki złote dwa są z tego taniego sklepu. Mojej roboty, skrzydełka z chyba International. Jeśli chodzi o piórka zrobione przeze mnie z naszyjnika, który kupiłam w second handzie. Potem macie rzemykowe y, razem z sową, ale niestety ich nie widać. Potem są te różowe y, zrobione przeze mnie, kolejne zrobione przeze mnie. Potem macie te jakby złote krążki, które są zakupione z taniego sklepu. I wyżej macie z masy perłowej, chyba zakupione w Polsce. Kolejno te nieszczęsne z Primarku.
E, potem macie, e, jak to się mówi, e, mojej roboty, mojej roboty, tam są jeszcze, jak to się mówi, te zakupione w Portugalii i tam dalej, dalej są od mamy. A już nie chcę ruszać tej, tej mojej kobitki na biżuterię, bo niestety robi demolkę. I tak, tutaj mamy z masy perłowej zakupione w Rzymie. Potem wszystko, co widzicie od tych z masy perłowej do momentu, kiedy są te złote z kwiatkami, wszystko to jest tutaj zrobione przeze mnie. Potem właśnie są z nie wiem jakiego sklepu właśnie te z kwiatuszkami złote krążki, te trzy pary, cztery w sumie robione przeze mnie, no i potem kolejno są z masy perłowej, ale to już nie pamiętam, gdzie zakupiłam. No i tam jeszcze dalej macie, już właśnie nie chcę ruszać, krzyże z International i piórkowe również przeze mnie. Może tak szybciutko, bransoletki. Bransoletki, więc tak, wszystko od tej strony, od tej ćwiekowej, aż do momentu zaczęcia się metalowych bransoletek, wszystko to jest zrobione przeze mnie. Potem macie z Primarku i z Hiszpanii, z targu, te zielone. A tutaj macie, już Wam wrócę troszkę, właśnie z takimi dupełkami. Ta jest z Hiszpanii, z marketu, ta jest ze sklepu. Tu jest akurat ze słoniami, jakaś na niebieskim rzemyku. Tu jest od Chińczyka, tu są dalej ta część z marketu, tu znowu Chińczyk, te nie pamiętam gdzie kupiłam. Tą zakupił mi mąż w jakimś sklepie z kamieniami. To jest z masy perłowej, nie pamiętam gdzie kupiłam moje ulubione bransoletki na lato. Tu mamy bransoletki. Bransoletki, pierwsza to jest International, potem dwie kolejne są na stópkę i tu wszyściusieńko, jak okiem zasiał, odtąd do końca jest mojej, mojej roboty, mojego wykonania, jakkolwiek tam nazwiecie. I tak, tutaj macie bransoletki również, ta pierwsza nie pamiętam, kolejne trzy są z second handu. Tą nie pamiętam gdzie zakupiłam, ta srebrna jest dostana w prezencie jakieś dwa trzy lata temu, oczywiście to jest pseudo srebro. dwadzieścia pikarbudy, kolejna z domu handlowego w Portugalii. I tutaj będziecie widzieć, wybaczcie, i ta jest właśnie z second handu tutaj z Wielkiej Brytanii. No i mamy pierścionki, tak przechowuję swoje pierścionki ze sztucznej biżuterii, które sobie stoją w takim budku. Tutaj akurat mam zegarek, który, który już nie działa, ale może coś z nim zrobię. I tu trzymam sobie zawleczki do kolczyków i srebrne kolczyki. No i tu mamy e, pierścionki e, z Hiszpanii, ten z muszelką, jakiś plastikowy, nie pamiętam skąd. E, myślę, że sowa, motyl i krzyż jest International. E, serducho nie pamiętam, a serce jest z New Looka, e, ale jest za duże na mnie. E, no i ten rząd serc to jest z tego taniego sklepu. E, tu jeszcze wiszą mi e, z, razem z okularami e, po prostu naszyjniki, wisiorki, których nie, nie miałam okazji powiesić razem z tymi innymi. No i jeszcze może pokażę Wam e, szufladę. No nie jest tu zbyt pięknie, e, ale tak to się prezentuje. E, w tej oto szufladce przechowuję sobie koraliki, takie zwykłe, e, czarne i zielone. Jest tu mój zegarek jeden i drugi, e, <clears throat> wybaczcie, tracę głos, <clears throat> i drugi zegareczek. E, co my tu mamy? Korale zakupione w górach. E, mój, e, mój kołnierzyk z panterką zakupiony w Portugalii. Wybaczcie, ale oczywiście robi się bałagan, jeśli coś przestawiam. E, tu jest pudełeczko, szkatułka taka, w której trzymam, oczywiście nie otworzę teraz. E, trzymam tam srebrną biżuterię, której nie używam. No a tutaj macie akurat bransoletkę, e, którą dostałam od znajomych na urodziny, a w której osobiście nie chodzę. Nie wiem, może coś z nią zrobię, sprzedam, podobno prezentów się nie powinno sprzedawać, ale ona nie bardzo mi pasuje. E, więc zamykamy szufladkę. E, I moi drodzy, e, tak prezentuje się kolekcja mojej biżuterii. Myślę, że jest tego troszkę. E, napiszcie, co o tym sądzicie. Wiem, że część z tych kolczyków robionych nie jest może zbyt, zbyt szałowa i rewelacyjna, ale myślę, że są w porządku. Ja Wam ślę gorące buziaki. No i pozdrawiam Was. Pa, pa!